Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Słowo, którym dzisiaj się modlę, to pokój. Mówiliśmy już w jednym słowie, przynajmniej kilka razy, że ten pokój, o którym który daje Jezus, ten szalom, szalom alejchem, to pokój, który ma te dwa wymiary. Pierwszy to ten pokój, który przyjmuje w sercu, a ten drugi wymiar to pokój, który niosę w wspólnocie. Ale w kontekście dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi przede wszystkim o tym pokoju, który jest mi dany przez Niego. Dlaczego? Bo znowu powtarza się słowo, o którym już mówiliśmy kilka dni temu trwoga, tworzyć się. To słowo, które oznacza utratę wewnętrznego pokoju. Trwoga, to słowo tworzyć przełożone na język polski, trzeba by raczej przetłumaczyć jako jako wewnętrzny zamęt, wewnętrzny niepokój, zabranie wewnętrznego pokoju. I w tym kontekście, kiedy Jezus dzisiaj mówi o pokoju, to mówi przede wszystkim o tym pokoju wewnątrz naszego serca, który On nam daje, a który nie zostanie nam zabrany, bo On nas przed tym obroni. Pokój, który jest związany przede wszystkim z udzieleniem nam daru ducha świętego, bo przypomnijcie sobie gdzie ten pokój został przede wszystkim udzielony. No właśnie, w wieczorniku po zmartwychwstaniu, kiedy Jezus stanął pośród apostołów i powiedział: Pokój Wam! I po tych słowach tchnął na nich swojego ducha, wykonał ten gest tchnięcia. Taki, taki gest tchnięcia, który zresztą w liturgii nawet do dzisiaj mamy obecny. Choćby na wielki czwartek nad olejem krzyżma Biskup dokonuje owego tchnięcia. Czy w czasie rytuału egzorcyzmu większego egzorcysta też może dokonać tchnięcia? Więc ten pokój wewnętrzny, który dzisiaj Jezus nam zapowiada i obiecuje. Jest związany właśnie z udzieleniem daru Ducha Świętego. Dlatego twórzmy dzisiaj nasze serca na ów dar Parakleta, przyjmijmy go, a tym samym zostaniemy ochronieni przed utratą owego wewnętrznego pokoju dzięki obecności trzeciej osoby, trójcy świętej. Zanim błogosławieństwo, to oczywiście zapraszam Was, kochani, dzisiaj o godzinie 20.00 msza święta z modlitwą o uzdrowienie online na naszym kanale YouTube, czy też w Radiu Profeto. Mam nadzieję do zobaczenia. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem.